Sam sobą się pokochaj, bo żona twa. Jeśli ją masz, to do Woodstocka, to do Woodstocka, hej!
Ja mam taką nadzieję, że historia zatacza koło i kiedyś muzyka bluesowa i rockowa wróci, tak jak była w latach 90. Na każdym czele listy przebojów. Dzisiaj tego nie ma i może i dobrze. Muzyka znowu będzie potrzebowała buntu. Może ktoś się znowu urodzi, kto zmieni tę historię. Czekamy na to.
Pokazaliśmy też trochę prawdziwego rocka i blues rocka. To, że organizatorzy tak troszeczkę mieszają składami i jakby rozszerzyli formułę samego bluesa, wydaje mi się, w moim odczuciu, będąc muzykiem poniekąd trochę zaszufladkowanym w bluesie, wydaje mi się, że dużo lepiej, że to się w taki sposób odbywa.
W świecie kto ma siłę, skacze! Sam teraz pewnie widzisz, że z poczucia winy nie da się.
W mojej muzyce też, szczególnie pierwszej płycie, było bardzo dużo bluesowych akcentów i blues jest dla mnie kwintesencją właśnie takiej nostalgicznej nuty.
Well, come on and do the twist, the bumper boogaloo, even dance out of rhythm like a student do.
I would describe our music as house rocking rhythm and blues, which is basically blues with an up-tempo, dancing, kind of have a good evening vibe to it. It's also retro in the sense that it's upright bass and it's the harmonica and it's the old school lineup, so to speak. So it's, I would say, happy blues, rhythm and blues, like that. So it's not the raw, really raw blues, but we love that stuff also. So it's.
If we hold on, save a little bit of that love and stuff, and maybe it'll be all right. Maybe that love enough. If we hold on, save a little bit of that love and stuff. All right.
I have my own band, and I almost only play with my own band, but we do play different genres. We play some soul music, we play some funk music, and of course blues, a little bit of jazz and some blues rock, but it's all part of the same family.
Znów idziesz za mną drogą, znów słyszę twoje słowa.
Od najmłodszych lat widzę to, że mój ojciec i moja mama to stali się takimi postaciami ikonicznymi trochę. To mnie cieszy, że ta muzyka żyje po latach.
Kwiaty drzewa
będą zielone, będą czerwone,
Blues i ten festiwal poszerza się o formuły takie bardziej strategicznie, powiedzmy, no nie bluesowe, czyli na przykład koncert Kasi Kowalskiej czy Agnieszki Chylińskiej. Wspaniały pomysł, dlatego że blues jest podstawą wszystkich w zasadzie gatunków muzycznych. Nie ma takiego gatunku muzycznego, gdzie nie ma bluesa. Uwielbiam ten festiwal pod tym względem, bo jest szerzej niż tylko i wyłącznie bluesowo.
Teraz już wiem, teraz już wiem, teraz już wiem, o nie!
To sobie założyłem już na samym początku, że taki to będzie festiwal, nie tylko bluesowy, ale też posłuchamy dobrego rocka tutaj, soulu, funku i myślę, że przez to ten festiwal jest kolorowy i my generalnie chcemy robić dobry festiwal muzyczny.
Tylko ciebie pragnę.